Dzień dobry, dzień dobry kochani, w tę słoneczną niedzielę. Dzisiaj o drugiej technice oddychania, którą wykonuję. Jest to metoda Wima Hofa. Dwie takie, a w zasadzie trzy główne zalety, dlaczego ja to robię. Pierwszy to jest regeneracja. Bardzo dużo biegaczy to wykorzystuje, jeśli chodzi o regenerację. Druga sprawa to jest wpływ na układ odpornościowy. Jest bardzo ciekawe badanie. Podawano e, ludziom pewną toksynę, którą no, można obrazowo powiedzieć, że jakby powstrzymywali właśnie poprzez tą e, metodę. E, a trzecim takim zagadnieniem, dlaczego ja to robię, to jest bardzo dobry jakby wstęp do medytacji. Nie opisuję tutaj dokładnych technik, bo po prostu mam za mało czasu. Ale taka uwaga, jak zaczynacie z metodą Wima Hofa, to najlepiej, myślę, gdzieś na leżąco, bo opiera się to na hiperwentylacji i po prostu można gdzieś tam się obalić, może się zakręcić w głowie. Bardzo polecam wypróbować właśnie pierw koherencję serca, potem metodę Wima Hofa. Ja pozdrawiam i drałuję dalej. Pozdro!